Absolutnie nic nie udało się nam bez miłości. Absolutnie nic. Absolutnie nic. Absolutnie nic nie udało się nam bez miłości. Absolutnie nic. Absolutnie tak. Absolutnie tak. Miłość nosi się. Absolutnie nic. Absolutnie nic nie udało się nam bez miłości. Absolutnie nic. Absolutnie nic nie udało się nam bez miłości. Absolutnie nic. Absolutnie nic nie udało się nam bez miłości. Absolutnie nic. Absolutnie. Absolutnie nic. Że radość dał mi Pan. Lebo viem, že to je deň, ktorý Pán daroval. Że radosť dał mi Pán, że radosť dał mi Pán. Kocham, więc nie muszę się bać, uwaga! Więc nie muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Kocham, więc nie muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Jezus mówi ci, że miłość ta. Zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus mówi ci, że miłość ta. Zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus! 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 Kocham, więc nie muszę się kryć! Kocham, więc nie muszę się kryć. Mogę z tobą być, mogę z tobą być, mogę z tobą być! Kocham, więc nie muszę się kryć. Mogę z tobą być, mogę z tobą być, mogę z tobą być! Jezus mówi ci, że miłość ta. Zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus mówi ci, że miłość Zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach! Jezus! Jezus! Życie! Jezus! Życie! Jezus! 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 Życie! Jezus! Jezus daje ci miłość swą. Nie lękaj się! Nie lękaj się, nie lękaj się, nie lękaj się. Jezus daje ci miłość swą. Nie lękaj się, nie lękaj się, nie lękaj się. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus! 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 Ducha więc nie muszę się bać! Więc nie muszę się bać. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus! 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 Który kocha ciebie, ciebie, ciebie i mnie. I choćby matka, która kocha dziecko swego, ona opuściła je. To Ojciec Wszechmogący nigdy, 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 nigdy nie opuści cię. Tak mówi Pan, Tak mówi Pan, tak mówi Pan, który kocha ciebie, ciebie, ciebie i mnie. Tak mówi Pan, tak mówi Pan, tak mówi Pan, który kocha ciebie, ciebie, ciebie i mnie. Bóg kocha cię osobiście, bezwarunkowo kocha cię.
Bóg kocha cię miłością Ojca, dlatego że jesteś Jego dzieckiem. Tak mówi Pan, tak mówi Pan, tak mówi Pan, który kocha ciebie, ciebie, ciebie i mnie. Tak mówi Pan,
Tak mówi
Tak mówi Pan, który kocha ciebie, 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 mnie.
Oki!
Wiara twa była wielka jak gorczycy ziarno. Ziarno!
Te słowa mówi ci Pan.
Wiara twa była wielka jak gorczycy ziarno. Ziarno!
Te słowa mówi ci Pan.
I z taką wiarą, że do góry,
Przesuń się,
przesuń się,
przesuń się.
Przesuń się, a góra posłusznie przesunie się.
Przesunie się, przesunie się.
I Jezusa przesunie się. I prawy stanie na nogi swe.
Na nogi swe, na nogi swe.
Ten złe ten otrzyje.
Ten otrzyje, ten otrzyje.
Chorą odzyska zdrowie swe.
Zdrowie swe, zdrowie swe.
I kto jest smutny, uśmiechnie się.
Uśmiechnie się, uśmiechnie się.
Spływa, spływa, spływa Duch Święty. Spływa, spływa, spływa. Spływa, spływa, spływa Duch Święty. Spływa, spływa, spływa Duch Święty. Pierwszą mocą dotyka mnie.
Dotyka mnie, dotyka mnie.
Od czubka głowy po stopy me.
Po stopy me, po stopy me.
Duch Święty swą mocą dotyka cię.
Dotyka cię, dotyka cię.
Od czubka głowy po stopy twe.
Po stopy twe, po stopy twe.
Spływa, spływa, spływa Duch Święty. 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 Wiara twa była wielka jak gorczycy ziarno. Ziarno! Te słowa mówi ci Pan.
Gdyby wiara twa była wielka jak gorczycy ziarno.
Ziarno!
Te słowa mówi ci Pan.
I z taką wiarą rzekłeś do góry. Przesuń się, przesuń się. I z taką wiarą rzekłeś do góry. Przesuń się, przesuń się. A góra posłusznie przesunie się. W imię Jezusa przesunie się.
Przesunie się, przesunie się.
Kto wystanie na nogi swe.
Na nogi swe, na nogi swe.
Kto zleje, ten otrzyje.
Otrzyje, ten otrzyje.
Odzyska zdrowie swe.
Zdrowie swe, zdrowie swe.
Kto jest smutny, uśmiechnie się.
Uśmiechnie się, uśmiechnie się.
Spływa, spływa, spływa Duch Święty. Spływa, spływa, spływa Duch Święty. Spływa, spływa,
Spływa Duch Święty, spływa, spływa, spływa Duch Święty. Duch Święty swą mocą dotyka mnie. Dotyka mnie, dotyka mnie. Od czubka głowy po stopy me. Po stopy me, po stopy me. Duch Święty swą mocą dotyka cię. Dotyka cię, dotyka cię. Od czubka głowy po stopy twe. Po stopy twe, po stopy twe. Spływa, spływa, spływa Duch Święty. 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 Już nie zamknie mi ust, to nie żaden mur i żadna ściana, największa nawet brama. O nie, nie zatrzyma mnie już większy. Większy jest we mnie ten, który mnie umacnia żaden. Wroga nie może z nim równać się. Raz, dwa, trzy! Będę tańczył przed twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. O nie! Żadna ściana, największa nawet brama. O nie, nie zatrzyma mnie już. Będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust, to nie żaden mur i żadna ściana, największa nawet brama. O nie, nie zatrzyma mnie już. Brawo, grupa niebieska, kochani, pada deszcz. To znak, że Pan Bóg zsyła nas ogromne łaski. Ogromne łaski tych rekolekcji, kochani. Niech będą błogosławione wasze serca. Wszystko to, co wydarzyło się przez te 13 dni.
W której pielgrzymowało 110 pątników, 27 braci, 83 siostry, a po raz pierwszy wędrowało 32 osoby. Przewodnikiem grupy od kilku lat jest ksiądz Dariusz Zieliński. Pomagał jemu w prowadzeniu grupy ksiądz Wojciech Turowski. W grupie pielgrzymowało dwie siostry augustianki, siostra Klara i siostra Jana. Najstarszy pielgrzym tej grupy ma 74 lata, a najmłodszy 14. Widzimy w niej kleryków Kamila, Pawła, Macieja, Piotra, Mariusza, Tomasza, Łukasza, Mariusza i Andrzeja, a także siostrę Agnieszkę. Grupa niebieska jest najmniejszą z naszych grup pielgrzymkowych, ale wielka duchowo, jak słyszę ksiądz Dariusz. Osoby uczestniczące w grupie wierzą, że są to rekolekcje w drodze, dlatego chętnie i dużo się modlą, radośnie Śpiewają, uwielbiają Pana swoim słowem i tańcem. Większość braci w grupie to niestety tylko klerycy, dlatego grupa modli się, kochani, o nowych braci do grupy na rok kolejny. Hasłem grupy jest słowo grupa niebieska, to taka piękna, że nie wymięka. Ksiądz Dariusz chyba wymyślił. Pozdrawiamy. Pielgrzymi zajmują w miejscowości Ławy, Kochani, dziękujemy Bogu za to, że jesteście przed jej tronem i teraz w ciszy przyklękacie
Staje się większe, wypuszcza wielkie gałęzie.
siostry i siostry po raz pierwszy na pielgrzymkę PPŁ 2011.
Takim samym jak wy sądzicie, osądzą was.
Przewodnikiem grupy jest ksiądz Mariusz Soliwowski, któremu pomagamy
Takim samym jak wy sądzicie, osądzą was.
ksiądz Szymon
Brata, taki swoich nie potrafi dostrzec. Takim samym jak wy sądzicie, osądzą was.
Pielgrzymki. Najstarszy pielgrzyma Piotr
Królestwo Boże jak ziarnko jest, gdy sieje, sieje w ziemię.
lat, a najmłodszy niecałe 2 lata.
Zasiane wyrasta i staje się większe, wypuszcza wielkie gałęzie.
Grupę pomalował także kierownik Damian oraz lekarz doktor Janusz Jurczyk.
Królestwo Boże jak ziarnko jest, gdy sieje, sieje w ziemię. Zasiane wyrasta i staje się większe, wypuszcza wielkie gałęzie.
Pielęgniarki siostra Jadwiga, Dorota Dominika.
Brawo!